Możemy pomóc sobie nawzajem.
Need for Speed Heat, takim tytułem dzisiaj się będziemy zajmować. Jest to 21. pełnoprawna odsłona tasiemca to pod tym tytułem Need for Speed. Dziś pod tytułem Heat. Ostatnio był Payback, znaczy ostatnio, no ostatnio rok temu był Payback. No i cóż, zobaczymy, z czym to się je. Czy jest to kolejne powielanie schematów, czy jest coś nowego w nowym Need for Speedzie, czy może nie ma nic w nowym Need for Speedzie. Zaczniemy sobie po kolei. Tym razem sobie musiałem wypisać trochę na kartce mojej pomocniczej, ponieważ nie chciałem jakby jakiegoś tematu pominąć. Dlatego troszkę sobie na karteczce przygotowałem tutaj dopisków. No i zaczynamy, nie przedłużamy, no bo na co tutaj czekać. Zacznijmy od tego, że fabularnie, nazwijmy to, jest typowo dla Need for Speeda, czyli mamy średnią fabułę i kiepskie dialogi dzieci z podstawówki, na które nikt nie zwraca zapewne uwagi, podobnie jak w poprzednim Paybacku. To wszystko jest jedynie uzupełnieniem mięsa, czyli wyścigów. No i tak faktycznie jest, że znowu dostajemy taką papkę, można powiedzieć, fabularną i dziadowskie dialogi, które gdzieś tam się wplatają w cały ten wyścigowy klimat tutaj. Na cutscenkach mamy jakieś gadające ze sobą postacie, one coś tam gadają w ogóle od rzeczy, no ale generalnie no, jest to jakiś taki uzupełniacz, który być musi, no bo Need for Speed fabularyzowany jest od jakiegoś czasu, więc jest po prostu. Natomiast, że na takim poziomie, jakim jest, no to już trudno, na to nie mamy wpływu, jest to taki sam poziom jak w przypadku Payback. Zostawiamy, idziemy dalej. Wyścigi w Heat mamy podzielone na te za dnia i nocy. No właśnie. Przy czym nowością jest możliwość zdalnego zmieniania obu wariantów. Dzienne zmagania są legalne i przynoszą nam kasę, za którą modyfikujemy nasz samochód. Te nocne zaś są nielegalne i dają nam gwałtownie reputację. Jednak również w tych wyścigach nocnych będzie nas ścigać policja, bo są nielegalne i to jest takie novum, które wprowadził tutaj Need for Speed Heat. No czyli rozdział na dzień, noc. Może nie jest to nowością jakąś taką ultra nie wiadomo jaką, bo mieliśmy Undergrounda, który był w nocy, mieliśmy różne Need for Speedy, które były i też w dzień, i też były w nocy wyścigi, więc to nie jest jakieś tam nie wiadomo co. Natomiast nowością jest to, że możemy zdalnie to przełączać, czyli mamy możliwość podjęcia decyzji, czy chcemy się ścigać na przykład teraz, robić wyścigi nocne, robić reputację, czy chcemy przejść na dniówkę i robić wyścigi za kasę. No to możemy płynnie sobie przełączać i to jest naprawdę zajebisty i fajny patent. Podoba mi się to bardzo. I jest on takim światełkiem w tunelu, można powiedzieć, w tej części.
Idziemy dalej, mamy modyfikację samochodów. Została bardziej rozbudowana niż w Payback. Zrezygnowano z mikrotransakcji, czyli te karty losujące, wiecie, każdy pewnie kojarzy to z Paybacka. O co chodziło z tym? Nie mamy czegoś takiego tutaj. Mamy natomiast więcej możliwości dokupywania i instalowania części. Bardziej ten system tuningu został rozbudowany w tej części i sprawdza się naprawdę przyzwoicie. Nie jest to tylko na zasadzie kup to, wsadź to, wsadź to, wsadź tamto, tylko no jest tutaj coś, są jakieś opisy, jest to bardziej ten warsztat jest rozbudowany niż to było w poprzedniej odsłonie, czy w poprzednich w ogóle odsłonach. I to jest fajne, to już takie troszeczkę takim podchodzi, no nie chciałbym za dużo tu powiedzieć, ale takim już no troszeczkę taką żyłką tuningu. Super, to drugi plusik zaraz po tym, można powiedzieć, trybie dzień-noc. Bardzo fajnie tutaj się modyfikuje samochody, samochodów jest dużo, są licencjonowane, części też jest sporo, możemy na różne sposoby modyfikować każde auto, więc każdy znajdzie coś tutaj na pewno dla siebie. Standardowo oprócz misji fabularnych mamy możliwość robienia sobie czegoś na boku, zarówno misje poboczne, jak i te klasyczne znajdźki rozrzucone po mapie, billboardy są to, czy fotoradary i tym podobne rzeczy, które już wcześniej mieliśmy, z którymi wcześniej mieliśmy już do czynienia. Wszystkiego jest sporo. Co z jednej strony jest ok, bo gra starcza na długo, z drugiej zaś zapewne po pewnym czasie wprowadza pewien stan monotonii niestety. Teren Palm City, bo tak nazywa się ten cały teren, po którym się poruszamy, całe to miasto. Jest Palm City, jest rozległy i przypomina ten z Vice City. Z Grand, GTA, no, z Grand Theft Auto Vice City, tak? No wiecie, palmy, morska bryza i te sprawy. Niestety całe miasto jest nieco wymarłe, podobnie jak w Paybacku było. Jeździmy sobie, ale mało tam jest życia oprócz nas, mało kogo spotkamy. No i faktycznie tak jest, że standard Need for Speedowy został zachowany, czyli misje fabularne, te nazwijmy to te fabularne, takie miałkie, które tam pchamy do przodu. No i oczywiście mamy też takie poboczne, mamy też znajdźki, które lubię, nie lubię, znaczy lubię je, ale nigdy ich nie szukam wszystkich, bo po pewnym czasie zaczynają mnie denerwować i nużyć. Natomiast są i to jest znany temat z poprzednich odsłon, więc tutaj nie ma żadnego novum w tej kwestii. Wszystko jest czytelne, rozrzucone po mapie, mapa jest taka jak w Paybacku, tak samo się to obsługuje, tu nie ma nie wiadomo czego, jest sprawdzony jakiś system, to działa i jest przejrzyste i po prostu działa. Mamy Palm City, wspomniałem, że to takie, bo tak przypomina to trochę GTA Vice City, no to wiecie, te palmy i morze i te plaże, No tak zrobili. No to fajna miejscówka, naprawdę zajebista. Trzeba przyznać, klimatyczna bardzo. Ale fakt faktem, że jest wymarłe. Takie jak jeżeli mieliśmy do czynienia z Paybackiem, no to jak tak, jeżeli pędzimy, to tego nie zauważamy. Natomiast jak się zatrzymamy gdzieś, to tam się nic nie dzieje, kurde. No ulice są puste, wymarłe, trochę jakichś samochodów tam takich NPC-ków jeździ, ale gdzieś tam się znikają, pojawiają, jakieś dziwne rzeczy się dzieją. No trudno. Widocznie musi tak być. Graficznie mamy starcie dobrych modeli aut, oczywiście bez uszkodzeń wizualnych, tylko otarcia jakieś tam widać na karoserii oraz czasem kiepskich tekstur, które na zbliżeniach pokazują swoją parchaciznę. Framerate trzyma 30 fps-ów, no jednak czasem zdarzy mu się chrupnąć. Miasto ładnie wygląda za dnia i nocą, zmienia się kolorystyka oraz oświetlenie i wszystko to dobrze się nawet ogląda. Dodatkowo jeszcze napisałem, że ścieżka audio jest spoko. Wiadomo, że tutaj muzyka to rzecz gustu, więc jednemu się spodoba, innemu nie. Natomiast uważam, że pasuje do wyścigowego charakteru gry i powinna być ok. Wracamy do grafiki. Modele aut faktycznie zostały zrobione bardzo dbale, szczegółowo, pieczołowicie można powiedzieć. Samochody wyglądają świetnie. Na zbliżeniach rewelacyjnie. Naprawdę sporo roboty tu poszło w modele aut. No oczywiście nie ma uszkodzeń takich wizualnych, wgnioty i tak dalej, tylko jakieś takie przytarcia, przybrudzenia, czy tam cholera wie co na tych samochodach widać, no ale coś za coś, no niestety generacja już, można powiedzieć, ma się ku końcowi obecna i w przyszłym roku, pod koniec, jak będzie PS5, to pewnie i będzie jakiś Need for Speed z wgnieceniami i cudami na kiju bajerami, a na razie mamy jak mamy i nie ma co się tutaj nad tym rozwodzić za bardzo. Powielone zostały te takie błędy z Paybacka, jak wyostrzanie tekstur na przykład i dość niska ich jakość czasami i to trochę razi na zbliżeniach po oczach, natomiast w ogólnym rozrachunku to graficznie nowy Heat wygląda
To do niego podobne.
no tak przyzwoicie, no nie można się przyczepić za bardzo do tego wszystkiego. No są jakieś błędy, są wyskakujące obiekty, takie wiecie, takie przed twarzą pyk, nagle się coś pojawia, zniknie, znowu się pojawi. Te tekstury też się rozmywają, wyostrzają nam przed twarzą i w Paybacku też tak było i tu jest tak samo. Po prostu wzięli, skopiowali to samo i <laughs> powielili te błędy, no trudno.
Sytuacja się nie uspokoi.
Jakby nie patrzeć, no to cały ten Need for Speed Heat ma takie widmo przeszłości, można powiedzieć, takie naleciałości już tego taśmociągu, tej serii.
Pomaga w wyrabianiu
No i szybko każdy, kto grał w Paybacka, odnajdzie się tutaj też bezbłędnie. No. Twórcy poczynili pewne starania, żeby Heat był lepszy, inny niż Payback, czyli wywalili te mikrotransakcje, których nikt Wszyscy nienawidzą tych mikrotransakcji. Zrobili ten płynne przejście wyścigi dzień-noc. Zrobili fajny patent z driftem pod klawiszem R2, czyli tym od gazu tak naprawdę, i działa to na tej zasadzie, że jak dodajemy gazu, jedziemy, puszczamy na moment szybko R2, szybko go naciskamy i auto nam wpada w drifta, tak, zaczyna driftować. Jest to bardzo takie łatwe, no, łatwo bardzo można zadriftować w zakrętach i to jest super. Rozbudowali tuning samochodów, zrobili świetne modele samochodów, no a gdzieś z drugiej strony jednak zostawili te same błędy, o których już wspomniałem, te pop-upy, te tekstury wyostrzające się podczas cutscenek. No te nudne rozmowy o niczym, to wszystko pozostało, to tło fabularne jest no takie kurde z przedszkola, no ale jakoś to nie razi. No nie wiem, mnie osobiście uważam, że nie przeszkadza mi to i chyba każdemu, kto miał styczność z tą serią, a ona jest już dość długa, to wie, że tak to po prostu jest, tak było i ciężko by było to zmienić. Z drugiej strony, gdyby zrobili zupełnie takiego Need for Speeda od nowa, zaniechali wszystkie schematy i stworzyli jakieś takie nie wiadomo co, to zaraz by też się podniosły głosy wszystkich, że o Jezus Maria, co to jest, to w ogóle nie przypomina Need for Speeda, to jest nowa gra, to jest nie wiadomo co i dlaczego tak jest, więc i tak źle, i tak niedobrze, i tak gracze nie będą nigdy w 100% żadni zadowoleni, zawsze będą narzekać i marudzić i trudno, więc a ogólnie Need for Speed Heat jest grą zrobioną no, dość poprawnie, dość przyjemną i wciągającą jest, a to chyba jest najważniejsze, jeżeli chodzi w ogóle o rozgrywkę, no bo to przecież jest hobby, to powinno sprawiać przyjemność, a w Need for Speed Heat gra się przyjemnie i no i cóż, i tyle na temat tej gry chciałem powiedzieć, podzielić się z wami wrażeniami z ogrywania tytułu. Jakie są wasze zdania i opinie, to napiszcie już w komentarzach. Także zapraszam oczywiście jak zawsze. Dzięki oczywiście, że jesteście, że słuchacie, poświęcacie swój czas. No i tyle. Jeżeli coś pominąłem, dopiszcie oczywiście jak najbardziej, co uważacie za stosowne. A my słyszymy się już następnym razem. Będzie to gdzieś za 2 tygodnie mniej więcej. Może troszeczkę szybciej. A będzie to gra na kanale, będzie to długo wyczekiwane Shenmue 3. O tak, także zapraszam Was. Chyba premiera z 17 bodajże, już nie pamiętam. Zamówiłem Shenmue, oczywiście też już mam przedpremierowo zamówione. Chyba 17 jest premiera, mi się wydaje, nie pamiętam już dokładnie, ale to czy gdzieś koło 20 powinna wjechać na kanał recenzja. Zobaczymy, jak to wygląda. Dla mnie po prostu killer. Mam wielkie oczekiwania względem tej gry. No ale nieważne, zobaczymy co i jak. Jeszcze raz dzięki, że jesteście, że poświęcacie czas i do następnego.